Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, który Star Power kupić do swojego zadymiarza? Jeżeli tak, to dobrze, ale ja ci pokażę w dzisiejszym odcinku najgorsze Star Powery w Brawl Starsie. Więc po tym odcinku będziecie wiedzieć, czego na pewno nie kupować. Zaczniemy sobie od zadymiary Bonnie, która posiada taki słaby Star Power, który nazywa się Ząb Mądrości. Na pierwszy rzut oka, jak przeczytamy sobie, co robi ten Star Power, to wydaje się nam on całkiem dobry. Zadawanych dwadzieścia pięć procent dodatkowych obrażeń w rzeczywistości wlatują tylko cztery małe pociski, które zadają po pięćset damage'a. Jest ogromna szansa, że nie traficie nikogo tymi pociskami, przez to jaki mały zasięg oni mają, ale jeśli wam już to się uda, to przeciwnik nie powinien tego jakoś bardzo odczuć. Poza tym warto jeszcze dodać, że jak wyjdziecie ze swojego działka, to Bonnie nie posiada już swojego Star Powera na zwykłym ataku. Następnym fatalnym Star Powerem, jakiego nie powinniście kupować, będzie rzut okiem od Chestera. No i pewnie się zastanawiacie, dlaczego tego nie kupować, skoro jest napisane, że możemy sobie zobaczyć następną moc, jaką będziemy mieli do użycia. To powiem wam tak, że jeżeli gracie tak zwariowaną postacią jak Chester, to jesteście przygotowani na wszelkie losowości, dlatego ten Star Power za bardzo wam się nie przyda. Poza tym uwierzcie, że za dużo to wam nie zmieni, że zobaczycie jego umiejętności. Jeżeli nie wierzycie, to sprawdźcie sami i straćcie sobie dwa tysiące coinsów. Za to nic nie stracicie, zostawiając subskrypcję na moim kanale, więc bardzo was zachęcam do zrobienia tego. Teraz wam się wyświetla pięć ostatnich losowych subskrybentów, więc jeżeli to ty chcesz się pojawić w następnym filmie, to wiesz co robić. No i również zwycięzca skina do Broka wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. Tym razem wybierałem sam i wybrałem najciekawszy komentarz. Wróćmy zatem do filmu. Pierwszy patrol to zdecydowanie Star Power, którego nie powinniście kupować. Niby zachęca ciebie do zakupienia, ponieważ ma on dodatkową prędkość, ale nie daj się temu skusić, ponieważ to się wydarzy dopiero po naładowaniu super ataku, więc ta prędkość u Groma za dużo wam prawdopodobnie i tak nie zmieni. I tak prawdopodobnie strasznie szybko użyjecie swojego ulta, więc jest to strasznie bezużyteczny, useless gadget, znaczy Star Power. Równie słaba gwiezdna moc jest to kradzież mocy od Franka. W zasadzie to nie jest zawsze on najgorszy, ponieważ możecie zadawać jeszcze większe obrażenia, lecz ja na waszym miejscu po prostu bym się w to nie bawił i wybrał rozsądnie gąbkę oraz do tego wybrałbym gadżet, który zadaje po prostu dwa razy więcej damage'a. Za to nie wybrałbym Star Powera fałszywej kontuzji Greya, który gdy Grey ma maksymalną liczbę punktów życia, redukuje zadane obrażenia o pięćdziesiąt procent. Przy pierwszym zadanym pocisku od większości przeciwnych zadymiarzy to prawdopodobnie za dużo wam nie da ten Star Power. Wyjaśnię wam to w inny sposób. Wyobraźcie sobie, że przychodzi do was Shelly i zużywa na was swoje wszystkie pociski. No to i tak zginiecie podczas takiej bitwy. No ale nawet jakby zamiast tej Shelly miałaby być to Piper, to i tak zadaje ona na tyle duże obrażenia, że jakby cię miała dojechać, to i tak cię dojedzie, bo wystrzeli parę tych pocisków, no i zginiesz, taka jest prawda. Ten Star Power to po prostu gówienko. Teraz wam pokażę naprawdę chyba jeden z najbardziej bezużyteczniejszych w tym odcinku. Proszę, nie kupujcie go. Mianowicie jest to Gwiezdna Moc na maksa od Surge'a. Twoje pociski po wystrzeleniu odbijają się od ściany i teraz sobie pomyśl, ile będzie takich sytuacji w grze, w których to ty wykorzystasz.
Bo ja myślę, że zero. Jeżeli mi nie wierzysz, to specjalnie dla ciebie odpalę teraz rozgrywkę, w której zagramy i przekonasz się, że jest to naprawdę bezużyteczny Star Power. A jeżeli nie interesuje cię ta rozgrywka, to przewiń sobie, na dole masz wszystko oznaczone podziałami. Nie no, ale tak serio, to zamiast tego lepiej użyć tego drugiego Star Powera albo kupić, zależy czy macie wydać coinsy. Bo jak nie macie, to patrzcie, no dobra, nie wiem, jakby tutaj go skusić, żeby odbić te pociski, no. No nie jest to <laughs> za dobre, no. No co, odbiję pociski, wow, dwie kuleczki lecą. Według mojej opinii o wiele lepiej kupić ten drugi Star Power, ponieważ ten no, nie zadaje za dużo obrażeń i strasznie ciężko trafić tymi kuleczkami. No, no i zaraz mnie gościu zabije, no mam już dziewięćset siedemdziesiąt sześć życia, a dalej nikogo nie trafiłem tym Star Powerem. Jest to strasznie useless, nie polecam wam widzowie, zamiast tego kupcie ten drugi naprawdę. O, ale gemików, idę to zebrać. No i dobra, zostałem jeden na jeden, a ja dalej tego nie wykorzystałem. Dobra, sorry, że tak trochę misuję, ale próbuję też trochę tym Star Powerem się pobawić, ale no widzicie, jakie to jest bezużyteczne? No bo to się tak odbija jakby na prawo i lewo. No może jakbyście grali na duo, może to wiecie, się sprawdziło w boju, ale tak to ja tego nie widzę, po prostu nie widzę tego, bo to jest tak słabe. Wiesz, trafić tak od boku, o, trafiłem, widzicie? No ale dostał dwa tysiące damage'a, bo ja mam siedem Star Powerów, a tak to to kurde, o, zabił mnie, no niestety. Następną słabą gwiezdną mocą, której nie powinniście kupować, będzie to szok, który należy do Jessie. No i ogólnie to znajdzie się parę osób, które używają tego Star Powera, lecz jeżeli grasz już Jessie, to prawdopodobnie wybierzesz Star Power Energię, żeby móc leczyć swoje działko. Ponieważ strzelając do działka, to pociski i tak się odbijają i lecą jeszcze dalej w różne strony i w dodatku to jeszcze leczysz te działko. Jeżeli skomponujesz to z gadżetem odrzutowa sprężyna, to strasznie łatwo będzie ci szło na takich trybach jak save, ponieważ wiecie, wtedy przyspiesza on wam też te działko, wy możecie je leczyć, no i jest to po prostu masakra. Dlatego umieściłem Jessie w tym odcinku i polecam serdecznie to, co wam powiedziałem. Za to nie polecam Star Powera zdalne ładowanie od Sam. Powiem wam szczerze, że nigdy w życiu nie widziałem jeszcze żadnej osoby, która grałaby z tą gwiezdną mocą. Jest napisane, że gdy pięściomłoty znajdują się na ziemi, w pobliżu wrogów, to ładują wtedy super atak Sama. Niby w praktyce ma być to fajne, ale tak naprawdę wystarczy tylko, że wejdziecie sobie w waszego pięściomłota, to wasz ult odnawia się automatycznie. Przez to jest to jeden z najgorszych Star Powerów w całej grze. Zademonstruję wam, co mam na myśli dokładnie. Patrzcie, macie tutaj sobie ten ult, no i rzucicie go sobie, nie? No i super, wszystko fajnie, no nie odnawia się, ale ani nic, ale no i co teraz? I teraz się odnowił. No i widzicie, chodzi tutaj o to, że jak podniesiecie pięść z ziemi, to wam się odnawia wtedy ult. Dlatego strasznie zbędny będzie dla was Star Power, który powoli wam odnawia wasz ult. Gdzie jest ten gościu? No nie gadaj, że on do krzaków biegł na środku wbiegł, ale dobra, zobaczcie.
I co? Ale też się naładowało, bo gościu ucieknie. No i dlatego ten kurde Star Power to jest taki syf. O, naładował się teraz, leciutko, leciutko podskoczył. Nie wiem, czy zauważyliście, ale leciutko dosłownie podskoczył. No, jest to <laughs> tak fatalny Star Power, że nie wiem, kto na niego wpadł. Bo jest ogromna szansa, że jak macie tego Star Powera i go rzucicie, to prawdopodobnie gościu ucieknie od was i, i tak wam nie naładuje tego ulta. A tak to wystarczy, że podejdziecie, podniesiecie sobie i super, wszyscy są zadowoleni. Przedostatni słaby Star Power w tym odcinku, który wam zaprezentuję, żebyście nie kupowali, będzie to uziemienie od Belle. No i ogólnie ta gwiezdna moc ma polegać na tym, że blokuje ładowanie amunicji przeciwnika przez pięć sekund, kiedy traficie go ultem. Brzmi to tak trochę, jakby miało być to naprawdę mocne, jednak jeśli wróg ma naładowaną amunicję, to bez problemu może i tak jej użyć i was zabić. Więc jeśli na przykład zaatakujemy tym Star Powerem Piper, a ona będzie miała trzy pociski załadowane, to i tak będzie ona mogła nas zabić. Poza tym Belle jest snajperem, więc jak kogoś traficie, to prawdopodobnie z dalszego dystansu i taka osoba będzie mogła się schować i odczekać, aż jej Star Power zniknie. Zademonstruję wam w grze, jak to powinno wyglądać. Tutaj sobie zabijam Jessie, no i za chwilę będę miał ulta. Tutaj jeszcze strzelę tą koleżaneczkę, raz, dwa. I patrzcie, mam ulta, nie? Jak teraz trafię ultem tą kotlet, Colette, no to widzicie, ma takie coś na pięć sekund, że nie może ładować amunicji. No jest to ogólnie bardzo useless, bo widzicie, że nawet nie mogłem tego wykorzystać w żaden sposób i w ogóle mi się to nie przydało. Dlatego nie kupujcie tego Star Powera. Ostatni bardzo słabiutki Star Power, którego wam nie polecam w tym odcinku, będzie to zasadzka od Piper. No i tutaj teraz zadajcie sobie ważne pytanie. Czy wy właściwie potrzebujecie dodatkowych tysiącu zadawanych obrażeń? Myślę, że nie. O wiele bardziej wam się przyda szybsze ładowanie amunicji, a to dlatego, że Piper jest snajperem, więc szybsze ładowanie amunicji, kiedy macie postać, która jest snajperem, pomoże ci w walce o wiele bardziej niż tysiąc zadawanych obrażeń z krzaka. Uwierzcie mi. I to by było na tyle. Sorry, że nie było dwa tygodnie odcinka, ale kolejny będzie mega mocny.